Pracujemy nad tym, żeby zagrać jakoś bardziej może po piłkarsku, bo uprościliśmy strasznie grę, a musimy zagrać trochę bardziej kombinacyjnie, utrzymać się przy piłce. O tym rozmawiamy, obserwuję zawodników, tych, których mam, a mam wszystkich w tej chwili do dyspozycji, jeśli chodzi o środek boiska i trzeba to ustawić mądrze, przede wszystkim pod przeciwnika. Na pewno gra we Wrocławiu nie była zbyt ładna, ale wszyscy cieszyli się z 3 punktów i tu chyba o to chodzi. Trudno zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, że potrafimy zagrać dobry mecz z Wisłą Kraków, później niezły mecz ze Śląskiem, a później po prostu psujemy sobie święta i rzeczywiście zagraliśmy jedno ze słabszych spotkań, jakie zdarzyło się przez półtora roku. Na pewno znalezienie sposobu na zmotywowanie zespołu należy do mnie i to na pewno tak. Myślę, że tego nie brakowało. Nie sądzę, żeby któryś z piłkarzy, wychodząc na boisko jeszcze u nas, nie chciał walczyć o zwycięstwo. Uważam, że tak nie jest. Piątkowy trening na głównej płycie i był taki, że trzeba było piłkarzy siłą ściągać z boiska, bo chciało im się trenować, chciało im się na tej głównej płycie pograć. I to na pewno tak. Co innego jednak wyszło następnego dnia. 60. minuty, jeszcze mecz się nie skończył, od 60. minuty kibice gwiżdżą i ubliżają piłkarzom, to chyba coś jest nie tak. Ja nie mówię, że nie zasłużyliśmy na to. Tak jak przed meczem z Wisłą prosiłem kibiców, żeby kibicowali do końca i do końca goniliśmy wynik, potrafiliśmy odwrócić te losy meczu, bo kibice rzeczywiście tutaj stanęli na wysokości zadania, natomiast w tym meczu myślę, że wszyscy się czuli, łącznie ze mną, ja jestem odporny, czy ktoś tam mnie wyzywa, czy nie wyzywa, to jest, przywykłem do tego, bo to nie jest pierwszy raz i tutaj już przez 15 miesięcy było lepiej czy gorzej, ale tak na początku też było, szczególnie jak żeśmy też przegrywali w pewnym momencie. I na pewno piłkarzom to nie pomaga i też się zastanawiałem nad tym, zresztą mówiłem zawodnikom i tak żeśmy ustalili wcześniej, najpierw trzeba wygrać ze dwa mecze, później się odzywać i dyskutować z kibicami. Najpierw musimy pokazać na placu charakter, a wchodzenie w konflikty nie ma żadnego sensu. Natomiast rzeczywiście nie jest fajnie z naszej strony, jeżeli kibice i ci, którzy przychodzą na stadion, ubliżają i nie wierzą w nas i w nasze możliwości. Myślę, dlatego dzisiaj z przekorą powiedziałem, że chyba łatwiej będzie nam się grało na wyjeździe.
Jeśli chodzi o osiemnastkę meczową, na dzisiaj wygląda tak: Zbigniew Małkowski, Grzegorz Szamotulski, Paweł Stano Hernani, Jacek Markiewicz, Piotrek Malarczyk, Junior da Silva, Tomasz Lisowski, Grzegorz Lech, Vlastimir Jovanowicz, Paweł Sobolewski, Maciej Korzym, Aleksandar Vuković, Jakub Bąk, Andrzej Niedzielan, Edi Andradina, Maciej Tataj, Dawid Janczyk. Sander Puri odnowiła się kontuzja lub nie była zaleczona. Artur Cebula zagra w Młodej Ekstraklasie, Paweł Golański kontuzja barku po meczu ze Śląskiem. Na dzisiaj Paweł jest nie do grania. Paweł Mech będzie bronił w Młodej Ekstraklasie.